Czy zdarzyło ci się poznać kogoś tak miłego, że aż wydawało się to podejrzane? Kogoś, kto nigdy się nie złości, na wszystko się zgadza i ma na twarzy wieczny, niemal przyklejony uśmiech? To uczucie dyskomfortu, ten cichy alarm z tyłu głowy, to nie twoja wyobraźnia. To pradawna mądrość, która wie, że w naturze nic nie jest jednowymiarowe. A człowiek, który pokazuje ci tylko jedną, idealnie uprzejmą twarz, prawdopodobnie ukrywa drugą. Ten mechanizm to anomalia Janusa, nawiązująca do rzymskiego boga o dwóch obliczach. A w ciągu najbliższych 3 minut nie tylko wyjaśnię ci, dlaczego twój umysł słusznie boi się nadmiernej uprzejmości, ale dam ci jedno narzędzie, które pozwoli ci zajrzeć za tę maskę. Czym to jest? Mówiąc najprościej, anomalia Janusa to psychologiczna tendencja, w której chronicznie mili ludzie, którzy za wszelką cenę unikają konfrontacji i tłumią swój gniew, stają się nieprzewidywalni i niebezpieczni. Ich stłumione emocje nie znikają. One fermentują, tworząc toksyczną mieszankę. Jak to działa? Historia zna przerażający przykład. Ted Bundy, seryjny morderca, który wstrząsnął Ameryką. Ale zanim świat poznał jego prawdziwe oblicze, ludzie z jego otoczenia, koledzy z pracy, przyjaciele, sąsiedzi, opisywali go niemal jednym głosem. Miły, czarujący, wrażliwy, zawsze chętny do pomocy. Pracował nawet jako wolontariusz w telefonie zaufania, gdzie pocieszał ludzi w kryzysie. Jego uprzejmość była maską, perfekcyjnym kamuflażem, który usypiał czujność jego ofiar i otoczenia. Bundy jest ekstremalnym, ale potężnym dowodem na to, że fasada dobroci może skrywać najgorsze potworności. Dlaczego tak się dzieje? Nasz umysł i ciało nie są stworzone do tłumienia emocji, zwłaszcza tak potężnej jak gniew. Gdy ktoś notorycznie unika mówienia nie, gdy poświęca swoje potrzeby dla innych i połyka każdą urazę, ten gniew nie znika. On mutuje. Przeradza się w zawiść, urazę i, co najgorsze, w bierną agresję. To te złośliwe plotki, przypadkowe sabotowanie twoich planów, sarkastyczne komplementy czy ciche dni, które mają cię ukarać bez otwartej konfrontacji. Taka osoba gromadzi w sobie niewyrażony mrok. A gdy zbiornik się przepełni, następuje eksplozja, często nieproporcjonalna do sytuacji. Nagle ten najmilszy człowiek na świecie wybucha z powodu drobnostki, ujawniając całą skumulowaną furię. A więc ta pułapka czai się wszędzie. W biurze, gdzie pomocny kolega podkopuje twoją pozycję za plecami. W grupie znajomych, gdzie najcichsza osoba nagle zrywa kontakt. A nawet w rodzinie, gdzie tłumione przez lata żale prowadzą do zerwania relacji. Co możesz z tym zrobić? Oto odtrutka.
Gdy masz do czynienia z kimś, kogo uprzejmość wydaje ci się nienaturalna, zadaj sobie jedno kluczowe pytanie. Czy kiedykolwiek widziałem, jak ta osoba w zdrowy sposób wyraża niezadowolenie lub broni swoich granic? Jeśli odpowiedź brzmi nie, jeśli nigdy nie słyszałeś od niej asertywnej odmowy, nie widziałeś, by broniła swojego zdania albo konstruktywnie się z kimś nie zgodziła, zapal czerwoną lampkę. Prawdziwa siła i dobroć nie polegają na byciu miłym. Polegają na byciu autentycznym. A autentyczność ma wiele twarzy, nie tylko uśmiechniętą. Znajomość tych prawideł to pierwszy krok do przejęcia kontroli nad swoim postrzeganiem rzeczywistości. Zasubskrybuj, by poznać kolejne zapomniane prawdy o twoim umyśle.